Ja myślę tak, że rząd Donalda Tuska nie dotrwa do końca kadencji. Gdybym miał obstawiać, to obstawiłbym, że będziemy mieli w przyszłym roku wybory jesienią, ale to jest oczywiście prognoza. Ja tak szacuję w oparciu o obserwacje. To tych ludzi trzyma. No dwa elementy, interesiki i strach. Natomiast uważam, że każdy miesiąc rządzenia przez tych ludzi to jest wielka szkoda i strata dla Polski. Więc ja myślę, że ten, ten strach i, i, i te pęknięcia spowodują, wierzę w to głęboko, że ten rok jeszcze niestety będzie ta szkoda dla Polski, będą niszczyć Polskę, ale myślę, że na szczęście nie dwa lata, tylko jeszcze ten rok. I teraz py-
No i teraz jest znowu prognoza. Znowu władzę przejmą ci, co byli wcześniej i znowu będą działać <laughs> może z nie taką dużą szkodą, ale mniejszą szkodą.
no, mamy na dzisiaj trzy jakby grupy, tak? No jest ta grupa PiSu, która nie jest monolitem, bo tam ja słyszałem i to z dobrych źródeł, to nie były źródła fałszywe, że gdyby Trzaskowski został prezydentem, to y, Jarosław Kaczyński miał się podać do dymisji y, i miał być forowany jedna z opcji, mówiła o Błaszczaku, ale wtedy mówiono też o tym, że Morawiecki wyjdzie ze swoimi ludźmi i nastąpi już rozbicie totalne, czyli zwycięstwo Trzaskowskiego spowodowałoby tutaj wiele przetasowań.
No ale ty byś się nie, nie dziwiłbyś się Morawieckiemu, skoro twoim prezesem ma być Błyszczuk?
E, Znaczy generalnie tam są bardzo mocne pęknięcia od dawna i tych ludzi trzyma chyba po prostu no to, że znaczy no co ich trzyma?
<laughs>
No między innymi Kaczyński ich trzyma, no.
Znaczy ja widzę, że tam jest już taki podział na tych y, starszych i bardzo starszych.
Yy,
I ci mniej starsi chcą, chcieliby już no, przejąć tą pałeczkę, nie? A ci starsi bardzo niech sobie jej oddać.
Jest, jest ci, którzy znają, y, przyglądają się temu i mają jakieś tam kontakty i dojścia. I to nie jest żadna wiedza w tej chwili tajemna. Kaczyński jest chyba takim ostatnim zwornikiem, który trzyma to towarzystwo w całości. Nie ma Kaczyńskiego, to się rozpada.
I to, to jest właśnie kolejny świetny przykład na to, że muszą być jakieś zasady i reguły, żeby to, żeby to trwało, żeby ten monolit był.
Żeby ten monolit był, tam już monolitu nie ma, tam są różne grupy i podgrupki. Nie widzę tam już wspólnoty. Natomiast no, Kaczyński to jeszcze trzyma w ryzach. Czy to dotrwa do wyborów? Trudno powiedzieć. Może wspólnota interesów spowoduje, że dotrwa. Pytanie o to, co będzie z Konfederacją. No, wyraźnie widać, że Grzegorz Braun gdzieś tam się okopał dość solidnie
No idzie do góry.
i idzie do góry. Konfederacja, nie jestem pewien, czy Sławek Mentzen i Krzysztof Bosak utrzymają kurs wspólny, bo ja te pęknięcia widzę bardzo mocne między, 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 między kolegami.
No widzę bardzo dużo różnic. Może utrzyma to, co łączy, a nie to, co dzieli. Yy, może powstanie coś nowego. Może coś, w co zaangażuje się Ruch Obrony Polaków albo po prostu patrioci, może... Jednym słowem, ja widzę przyszły rząd jako rząd konserwatywny, który będzie się składał z kilku elementów.